Słowa, które rozumiemy po czasie. Jeśli druga osoba nie robi nic, abyś został, to prawdopodobnie czeka, aż odejdziesz. Jeśli myślisz, że przygody bywają niebezpieczne, spróbuj rutyny. Ona jest śmiercionośna. Nie decyduj w złości, nie obiecuj w szczęściu. Nie czekaj. Nigdy nie będzie idealnej chwili. Jeden zły rozdział nie oznacza, że twoja historia jest skończona. Goń za wizją, nie za pieniędzmi. Wiara czyni cuda, lecz tylko walka daje efekty. Ten, kto nie chce, znajdzie powód. Ten, kto chce, znajdzie sposób.